Tak powstaje dom, a przynajmniej niezbędne do jego wykonania elementy, bo współczesne domy powstają w fabrykach.
Naprawdę postawić dom z naszych materiałów nie jest filozofią. No to przypomina tak naprawdę zabawę klockami niejednokrotnie. I myślę, że to jest jeden z ważniejszych argumentów, który, że tak powiem, popycha ludzi do tego, żeby właśnie zainteresować się naszym systemem.
System, który powstaje w Zduńskiej Woli, jest prosty. Z przypominających klocki styropianowych pustaków buduje się ściany, które następnie wypełnia się betonem. Styropian izoluje od wewnątrz i od zewnątrz. Zbudowanie ściany jest dziecinnie łatwe i każdy z tym sobie poradzi. Nie trzeba być fachowcem.
Elementy lekkie, buduje się jak z klocków Lego, zabawa, frajda dla całej rodziny.
Są także inne zalety.
Ja postawiłem tradycyjnie, czyli z pustaka szlakowego. Brat z tego postawił. No ja musiałem ocieplić. On bez ocieplania ma no, lepszy standard, cieplej w domu.
Tajemnica tkwi w zastosowanych materiałach. Szary styropian z dodatkiem grafitu ma lepsze właściwości izolacyjne od tradycyjnego białego styropianu, a ceny są porównywalne.
Postawienie domu energooszczędnego w naszej technologii jest o około tylko dwa procent droższe aniżeli postawienie tradycyjnego domu w tradycyjnej technologii budowlanej.
Tak wygląda przekrój styropianowego domu. Poszczególne elementy zazębiają się ze sobą. Nie potrzeba żadnej zaprawy, a jednocześnie ogranicza się możliwości przenikania ciepła. Przedstawiciele firmy zapewniają, że w tej technologii nie ma problemów z mostkami cieplnymi. Styropianowe pustaki nadają się do realizacji dowolnego projektu, a sama budowa domu jest prosta, łatwa i przyjemna.
Rekordem naszej firmy jest postawienie willi o powierzchni czterystu met-, ponad czterystu metrów kwadratowych na środku pustyni w Zjednoczonych Emiratach Arabskich dwadzieścia cztery dni.
Na świecie powstało już siedemnaście tysięcy takich styropianowych domów. Oprócz pustynnej willi dla szejka także pałac w Maroko i zainteresowanie technologią stale rośnie, choć trzeba przełamywać błędne wyobrażenia.
Wielu osobom wydaje się, że ten dom będzie ze styropianu, co tak naprawdę jest mijaniem się z prawdą, ponieważ dom de facto będzie betonowy. Konstrukcja budynku to jest betonowy monolit.
A to już rozwiązanie trwałe i solidne, które Polacy mogą zaakceptować, zwłaszcza że z zewnątrz budynek niczym się nie różni od innych, jest tańszy w eksploatacji, a jego budowa z naprawdę lekkich pustaków nie jest taka straszna. Tyle o zaletach rozwiązania, a ciemna strona styropianu?
Sądzę, że, że to budownictwo ono spełnia pewne kryteria, jeśli chodzi o izolacyjność termiczną, natomiast jeśli zostaną zaniedbane inne sprawy techniczne, jak wymiana powietrza, prawda, no to może to być bardzo niekorzystne.
Żeby nasz nowoczesny dom nie był zbyt szczelny, warto zawczasu pomyśleć o wentylacji.